Teraz pokażę mniej więcej, bo to, że ja tam pokazuję, że wjeżdżam sobie na, moto, na motocyklem, na rampy, na busy, to jest tylko i wyłącznie zajaweczka, żeby podbić wyświetlenia, a przy okazji dla mnie trening równowagi. Wam oczywiście, jak się nie czujecie na siłach i nie macie pewności, że boicie się i po prostu nie wjedziecie, to po-, polecam wjechać normalnie, stoicie na dole i wjeżdżacie sobie delikatnie. Ten film bardziej będzie Wam pomagał, szczególnie osobom początkujących. Kupujecie takiego Crossa, odbieracie z takiego salonu jak my. No i teraz jak go zabezpieczyć? Akurat kolega, który też nas nagrywa, bo on właśnie jest właścicielem tego Crossa, kupił sobie stojak, ma pasy, ma najazd, więc ma wszystko do tego, żeby bezpiecznie po prostu przewozić tego typu pojazdy. To co, odpalamy i zobaczycie sobie od wjazdu po zabezpieczenie na dole, nie?
Samo my.
I zobaczcie, potrzebujecie taki stojaczek. Ile dałeś za niego na necie? sto dziewięćdziesiąt dziewięć czy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć?
Eee, nie, więcej, dwieście siedemdziesiąt bodajże.
No, dwieście siedemdziesiąt. U nas na sklepie jest za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Schodzicie z motocykla.